Wyobraź sobie, że stoisz przed oceanem nieskończonych możliwości, ale twoje dłonie są spętane niewidzialnymi nićmi lęku, braku i cudzej zawiści. Dzisiaj te nici zostają przecięte. Wkraczamy w przestrzeń, gdzie starożytna mądrość spotyka się z twoją codzienną rzeczywistością roku 2026. Woda, którą pijesz każdego dnia, nie jest tylko substancją chemiczną, jest najpotężniejszym nośnikiem informacji i energii we wszechświecie. Biblia wielokrotnie wspomina o wodzie jako o symbolu życia, oczyszczenia i ducha. Kiedy kładziesz szklankę czystej wody na tekście Psalmu 23, nie wykonujesz magicznego sztuczki, ale tworzysz rezonans między materią a Słowem Bożym, które ma moc zmieniać strukturę rzeczywistości. Większość z nas żyje w stanie ciągłego deficytu, nie tylko finansowego, ale przede wszystkim duchowego. Czujemy, że nasze naczynie jest puste, a jadowite języki otoczenia tylko dolewają do niego goryczy. Postawienie wody na tym konkretnym psalmie to akt świadomego zaproszenia Bożej Sprawiedliwości do Twojego domu. Woda zaczyna chłonąć wibracje słów: Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Zrozum głębię tego zdania. To nie jest prośba, to jest stwierdzenie faktów w wymiarze duchowym. Przez całą noc woda ta będzie filtrować Twoją przestrzeń z energii zawiści, plotek i blokad finansowych, które narzucili ci ludzie pełni mroku. Nie trafiłeś na ten film przypadkiem. Twoja dusza jest spragniona tej czystości i ochrony. W tej części naszego spotkania zrozumiemy, dlaczego ten rytuał jest tak skuteczny właśnie teraz. W świecie pełnym cyfrowego hałasu, Twoja podświadomość potrzebuje fizycznego zakotwiczenia wiary. Woda staje się Twoim świadkiem. Kiedy kładziesz ją na Biblii, mówisz wszechświatowi: ufam mojemu pasterzowi bardziej niż moim problemom. To jest moment, w którym lęk traci nad tobą władzę, ponieważ dajesz Bogu konkretne naczynie, które On może napełnić swoją łaską. Przygotuj się, bo to, co zobaczysz rano w tej szklance, może być najbardziej szokującym dowodem na to, jak wiele negatywności próbowało cię zniszczyć i jak skutecznie Boża obecność cię od nich uwolniła. Dlaczego akurat Psalm 23? W całej Biblii nie ma drugiego tekstu, który tak precyzyjnie definiowałby relację między ochroną a obfitością. Na zielonych niwach pasie mnie, nad spokojne wody mnie prowadzi. Spokojne wody to stan twojego umysłu, którego jadowite języki nie mogą już mącić. Kiedy twoja woda stoi na tym tekście, ona nie tylko się oczyszcza, ona przejmuje kod, niczego mi nie braknie. W roku 2026, kiedy inflacja, niepewność i zawiść ludzka osiągają szczyty, ten psalm jest twoją jedyną stabilną walutą.
Zrozum, że twoi wrogowie karmią się twoim poczuciem braku. Gdy widzą, że się boisz o jutro, ich wpływ na twoje życie rośnie. Ale Psalm 23 mówi o stole przygotowanym na oczach twoich wrogów. To jest kluczowy moment tego rytuału. Woda, którą rano wypijesz lub którą obmyjesz twarz, jest nasycona energią tego triumfalnego posiłku. Boża sprawiedliwość polega na tym, że nie musisz uciekać przed tymi, którzy o tobie plotkują. Możesz stać w pełnym świetle, błogosławiony i chroniony, podczas gdy oni mogą jedynie patrzeć na twoją pomyślność. Ta część tekstu jest zaprojektowana, by odnowić twoją duszę. Przywraca moją duszę. To oznacza reset twojego systemu energetycznego. Wszystkie klątwy finansowe, wszystkie złe oczy, które patrzyły na twoje portfele i twoje rodziny, zostają zneutralizowane przez prostą obecność wody na Słowie Bożym. Nie bój się ciemnej doliny, przez którą być może teraz przechodzisz. Twoja laska i twoja kije to jest twoje rozeznanie i twoja wiara. Woda, którą postawisz dziś wieczorem, będzie zbierać wszystkie resztki lęku z tej doliny, abyś mógł przejść przez nią suchą stopą i z podniesioną głową. To nie jest tylko religia. To jest technologia duchowego przetrwania i triumfu nad fałszem tego świata. Zanim postawisz wodę, musisz przygotować miejsce. Twój dom to twoja twierdza, a twój stół lub szafka nocna stanie się ołtarzem Bożej sprawiedliwości. Usuń z otoczenia wszystko, co przypomina ci o twoich wrogach lub o twoich porażkach. Ten rytuał wymaga czystości intencji. Szklanka musi być przezroczysta. To symbol twojej przejrzystości przed Bogiem. Prawda nie boi się światła, a ty nie masz nic do ukrycia. Woda musi być świeża, niegazowana, najlepiej źródlana, co symbolizuje czystość twojego nowego początku. Gdy będziesz nalewać wodę do szklanki, rób to powoli, z namaszczeniem. Pomyśl o każdej kropli jako o cząsteczce Bożej ochrony, która za chwilę zacznie pracować dla ciebie. Twoi prześladowcy nie mają wstępu do tego procesu. Kładąc szklankę na Psalmie 23, wypowiedz imię Pana i poproś o rozeznanie. Niech ta noc będzie czasem filtracji twojego życia. Wszystkie kłamstwa, które o tobie powiedziano, wszystkie jadowite języki, które próbowały zniszczyć twoją reputację, niech ich energia zostanie uwięziona w wodzie, podczas gdy ty będziesz spać pod opieką aniołów. Pamiętaj, by pod szklanką nie znajdowały się żadne inne papiery, rachunki czy rachunki do zapłacenia. Nie kładź wody na problemie, kładź ją na rozwiązaniu. Psalm 23 jest rozwiązaniem na każdą formę niedostatku.
Kiedy tworzysz tę strukturę, w twoim domu zaczyna krążyć inna częstotliwość. To jest częstotliwość pokoju, który przewyższa wszelki rozum. Twoi sąsiedzi, twoi zawistni współpracownicy mogą nawet nie wiedzieć, co robisz, ale poczują zmianę twojej aury. Staniesz się dla nich nieczytelny i nietykalny, ponieważ twoje naczynie jest połączone z niebiańskim źródłem, które nigdy nie wysycha. To przygotowanie to twój pierwszy krok do odzyskania suwerenności nad własnym losem. Wielu z was pyta mnie, jak utrzymać ten stan ochrony, gdy woda zostanie już wypita? Jak sprawić, by ten pokój trwał 24 godziny na dobę, nawet gdy wychodzę do świata pełnego jadu? To jest moment, w którym musisz zrozumieć, że rytuał jest bramą, ale ty musisz stać się strażnikiem tej bramy. Woda uczy nas elastyczności, ale ogień uczy nas autorytetu. Aby twoja modlitwa była nie do przebicia, musisz przejść przez proces hartowania swojej duszy. Właśnie dlatego stworzyłam dla was coś wyjątkowego, e-book Szkoła Ognia. To nie jest zwykły podręcznik, to manual dla wojowników światła, którzy mają dość bycia ofiarami cudzej zawiści. W Szkole Ognia dzielę się technikami, których nie mogę w pełni wyjawić w publicznych filmach, ze względu na ich potężną siłę rażenia w świecie duchowym. Uczę tam, jak budować niewidzialny pancerz wokół swoich finansów i jak sprawić, by twoje oczy zawsze miały dar rozeznania, rozpoznając kłamstwo, zanim zostanie wypowiedziane. Jeśli czujesz, że dzisiejszy rytuał z wodą to dopiero początek twojej drogi do wolności, zapraszam cię do linku w przypiętym komentarzu. To twoja inwestycja w nietykalność twojej duszy. Kontynuując nasz rytuał, musisz wiedzieć, że woda na Psalmie 23 zaczyna płonąć duchowym ogniem Bożej sprawiedliwości. To jest ten sam ogień, o którym piszę w mojej książce. Kiedy te dwa elementy, woda i ogień, spotykają się w twoim sercu, stajesz się magnesem dla obfitości. Twoi wrogowie boją się kogoś, kto potrafi łączyć pokój z autorytetem. Szkoła Ognia pomoże ci zrozumieć, że stół przygotowany przed tobą to nie tylko jedzenie, to władza nad okolicznościami. Nie pozwól, by ten link był tylko kolejną informacją. Niech to będzie twoja pieczęć pod dzisiejszą decyzją o zmianie życia na zawsze. Twoja wolność jest na wyciągnięcie ręki, a ja jestem tu, by dać ci klucz do drzwi, których nikt nie będzie mógł już zamknąć. Gdy gasisz światło i kładziesz się spać, proces dopiero się rozkręca. Ciemność nocy jest często czasem, w którym jadowite języki pracują najintensywniej, wysyłając w twoją stronę negatywne myśli i uroki.
Ale twoja szklanka wody na Psalmie 23 działa jak duchowy magnes i filtr jednocześnie. Woda posiada unikalną zdolność absorbowania energii z otoczenia. Kiedy śpisz, twoje pole energetyczne jest otwarte i podatne, ale obecność słowa Pan jest moim pasterzem pod wodą tworzy kopułę ochronną nad twoim łóżkiem i całym domem. Woda zaczyna przyciągać każdą cząsteczkę zawiści, która krąży w twojej przestrzeni. Jeśli ktoś w tym momencie o tobie źle myśli, jeśli ktoś planuje twoją porażkę finansową, ta energia zamiast trafić w ciebie, uderza w naczynie z wodą. Biblia mówi, że Boża sprawiedliwość nigdy nie drzemie ani nie śpi. Podczas gdy ty regenerujesz swoje ciało, Psalm 23 wykonuje sprzątanie twojej przeszłości i twojej przyszłości. Woda może rano wyglądać inaczej. Mogą pojawić się w niej bąbelki, może stać się lekko mętna. To są fizyczne dowody na to, że walka o twój spokój została stoczona i wygrana przez Słowo Boże. Zrozum potęgę tego mechanizmu. Nie musisz walczyć na poziomie ludzkim. Nie musisz odpowiadać na plotki ani tłumaczyć się kłamcom. Twoja woda wykonuje tę pracę za ciebie. Ona demaskuje fałsz. W nocy woda ta zostaje nasycona częstotliwością namaszczenia głowy olejkiem. To namaszczenie sprawia, że rano, gdy wstaniesz, będziesz mieć świeże pomysły na zarabianie pieniędzy, nowe siły do walki o swoje i absolutną pewność, że twoje naczynie przelewa się łaską. To jest czas, w którym twoi wrogowie tracą dostęp do twoich snów i twojej podświadomości. Jesteś bezpieczny w cieniu Wszechmocnego, a woda jest twoim wiernym strażnikiem, który nie przepuści żadnego jadu przez próg twojego serca. Kiedy otworzysz oczy, twoim pierwszym ruchem nie powinno być sprawdzenie telefonu, ale spojrzenie na szklankę wody. To jest twój raport z nocy. Prawda nie boi się światła, a poranne słońce ujawni, co woda zebrała z twojego otoczenia. Jeśli zobaczysz w niej setki małych pęcherzyków powietrza, wiedz, że twój dom był pełen ciężkiej energii i zawiści, która została właśnie uwięziona w naczyniu. Jeśli woda wydaje się gęstsza, to znak, że blokady finansowe zostały wyciągnięte z twojej aury. Co zrobić z tą wodą? To jest kluczowy moment. Nie pij wody, która zebrała negatywność nocy. Ta woda spełniła swoją funkcję jako filtr. Wylej ją do odpływu lub na zewnątrz, mówiąc: oddaję to, co nie moje, do źródła. Niech Boża sprawiedliwość osądzi fałsz. Poczuj, jak z tym gestem odchodzi od ciebie poczucie bycia ofiarą. Jadowite języki właśnie straciły swój ładunek, a ty jesteś czysty i wolny. Następnie nalej nową szklankę wody, postaw ją na chwilę na Psalmie 23, pobłogosław ją i tym razem ją wypij. Ta woda jest teraz zaprogramowana na obfitość i zdrowie.
Ten poranny rytuał to twoja deklaracja zwycięstwa. Widząc fizyczne zmiany w wodzie, twoja podświadomość otrzymuje dowód. Bóg działa dla mnie. To drastycznie podnosi twoją wibrację na cały dzień. Kiedy pójdziesz do pracy, kiedy spotkasz tych, którzy ci zazdroszczą, będziesz patrzeć na nich z góry, nie z pychy, ale z pozycji kogoś, kto zna prawdę i jest chroniony. Psalm 23 rano to obietnica, że dobroć i łaska będą cię ścigać przez wszystkie godziny tego dnia. Twoi prześladowcy zauważą twoją nową siłę i ich ataki zaczną rykoszetować, uderzając w nich samych, bo ty masz w sobie pokój, którego świat nie może ani dać, ani odebrać. Przejdźmy do najpotężniejszego aspektu Psalmu 23 w kontekście finansów i relacji. Przygotowujesz stół przede mną wobec moich przeciwników. Zrozum, że Boża pomoc często nie polega na usunięciu twoich wrogów, ale na wywyższeniu ciebie w ich obecności. Twoja pomyślność finansowa jest najlepszą odpowiedzią na ich jadowite języki. Kiedy stosujesz rytuał wody, twoje naczynie zaczyna promieniować energią tego przygotowanego stołu. W roku 2026, kiedy wielu ludzi traci grunt pod nogami, ty zaczynasz przyciągać okazje, które wydają się niemożliwe. To jest efekt bycia prowadzonym nad spokojne wody. Twoje rozeznanie staje się tak ostre, że widzisz fałsz w ofertach biznesowych i kłamstwo w obietnicach ludzi, zanim zdążą cię oszukać. Twoi wrogowie będą musieli przyznać, że twoja głowa jest namaszczona olejkiem sukcesu. Ten olejek to twoja intuicja, twoja pewność siebie i twoja nienaruszalna godność dziecka Bożego. Nie bój się zazdrości, która towarzyszy twojemu wzrostowi. Psalm 23 mówi, że dobroć i łaska będą ci towarzyszyć przez wszystkie dni twego życia. Zauważ, że nie mówi on, iż problemy znikną, ale że towarzystwo Boga sprawi, iż będziesz przez nie przechodzić z obfitością w ręku. Twoja szklanka wody, którą rano pobłogosławiłeś słowem Pisma, staje się w twoim ciele eliksirem siły. Każdy łyk to potwierdzenie. Mój pasterz dba o moje rachunki, o moje dzieci i o mój spokój. Twoi przeciwnicy mogą próbować budować mury, ale ty jesz przy stole, który postawił dla ciebie sam Król Wszechświata. To jest sprawiedliwość, która zamyka usta kłamcom i otwiera bramy, o których inni mogą tylko marzyć. Dochodzimy do finału naszego spotkania, ale to nie jest koniec, to jest twój nowy początek. Słowo Amen, które teraz wypowiesz lub napiszesz w komentarzu, to nie jest tylko pobożne zakończenie. To jest pieczęć prawna, którą kładziesz pod tym wszystkim, co dzisiaj usłyszałeś i co postanowiłeś zrobić. Pisząc Amen, deklarujesz przed całym światem duchowym: przyjmuję rolę mojego pasterza, przyjmuję ochronę wody i słowa, odrzucam każdy jad zawiści i wybieram obfitość.
Twoje amen to także połączenie z tysiącami innych dusz, które w tym samym momencie roku 2026 szukają tej samej sprawiedliwości. Tworzymy razem mur światła, którego nie przebije żadne kłamstwo. Psalm 23 kończy się słowami: Zamieszkam w domu pańskim na długie dni. Dom pański to twoje serce pełne pokoju, to twoja bezpieczna rodzina i twoje stabilne finanse. Nikt nie ma uprawnień, by cię z tego domu wyrzucić, póki trzymasz się słowa prawdy i rozeznania. Nie zapomnij sprawdzić linku do Szkoły Ognia w przypiętym komentarzu. To twoje przedłużenie tej ochrony, twój pancerz na każdy dzień walki. Dziękuję ci, że byłeś tu ze mną. Twoja szklanka wody czeka, twoja Biblia czeka, a twój pasterz już przygotował dla ciebie stół obfitości. Idź w ten wieczór z podniesioną głową. Twoi wrogowie mogą planować, ale to ty masz wyrok wolności w swoich rękach. Śpij spokojnie. Jutro obudzisz się w nowej rzeczywistości, gdzie niczego ci nie braknie, a dobroć i łaska będą twoimi jedynymi towarzyszami. Wyrok na fałsz zapadł. Twoja ochrona jest pewna. Niech Boża sprawiedliwość prowadzi cię nad twoje spokojne wody każdego dnia. Amen.